Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku, gdzie sobie obczaimy kapsuły i obczaimy itemy karnetowe, jak się trzymają swoją drogą. Skrzynia gorączki wreszcie spadła, więc cztery dni tak naprawdę zarobku było piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. No dzisiaj ten zarobek jest już minimalny, więc nawet go nie liczę. cztery i pół dnia, można nawet podkreślić, cztery dni, coś w tym stylu, więc no spoko. Zostawcie pilnie subika na kanale, my zaraz przejdziemy do filmu. E, szybki wstęp, jeszcze zapraszam Was na Pirate Swapa, stronę do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, macie tutaj darmowe dziesięć dolarów wraz z moim kodem elzard przy wymianie i jakby to było mało, strona nie wlicza ceny charmów, ceny stickerów, więc wyjmiecie przekozackie crafty od zawalenia z craftów bardzo dużo na stronie, więc polecam sobie coś fajnego snajpić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów i przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Link do strony będzie w opisie. Jeszcze szybkim wstępem. Simple już grał Face, no i na pizdę od Polaków Ultimate i Siuchego, yy, dwie mapy trzynaście do dziesięciu, Inferno i Ancient, yy, no ale cóż, nie grał ogólnie najgorzej, yy, ale jest znów Face. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać, yy, jak coś będzie ciekawego się działo, to poinformuję Was yy, oczywiście. Yy, a my przechodzimy, przejdźmy prosto do kapsuł, potem przejdziemy do rzeczy karnetowych, obczajmy, jak to wygląda yy, wszystko na rynku. Chciałem sprawdzić szybko sobie Antwerp, czy coś tu się rusza w tych droższych kapsułach, bo mistrzowie troszkę podlecieli. Yy, Zobaczcie, dwa czterdzieści mieli i teraz znów spadli do dwa zero. Ale tutaj trochę chyba spadły, spadli kandydaci z Roxikiem, więc dobrze coś tam sprzedawaliśmy, nie? Dobrze, ja coś tam sprzedawałem. Sprzedawałem troszeczkę tych naklejek. Kandydaci też troszkę spadli, czy nie? Też troszeczkę spadli, więc coś tam się sprzedało. Czy dobrze, czy nie, zobaczymy przyszłościowo, ale no chciałem się też pozbyć. Jeszcze widzę, że te wystawiłem, ale jedyne kapsuły, które mi się nie sprzedały, właśnie są te. Czy też tam się sprzedało, ale dziewięć jeszcze zostało. Po złoty czterdzieści siedem chciałem już trochę drożej, jak spadały, ale nie wszystkie się udało sprzedać. Więc pomyślę, że jeszcze ja to sprzedam, ale to w sumie dziewięć sztuk zostało, to takie resztki można powiedzieć. Zobaczmy, jak się zachowuje Sztokholm też w tym momencie, czy są jakieś tutaj wzrosty i coś ciekawego się dzieje, bo nadchodzi nowy event. Sztokholm teraz wzrasta, zobaczcie, znów przed nowym eventem wzrastają jakby eventy z naklejkami. Dosyć ciekawe, bo kiedyś też takie coś było, a zobaczcie, że jak wejdzie event z naklejkami i wejdą naklejki faktycznie, to może być mały problem, jeżeli o to chodzi, więc ciekawa tutaj sytuacja się nam klaruje. Zobaczymy zaraz też itemy z Holo, jak się prezentują ze Sztokholmu. Ok, mamy takie pojedyncze wzrosty. Zobaczmy, czekajcie, szybko jeszcze sprawdźmy e, Sztokholm Holo, bo to też mnie ciekawi, czy coś się dzieje na itemach hologram Holo, e, czy jest jakiś duży tutaj wzrost odnotowany, czy nie. E, są, były te wzrosty i zobaczcie, co się dosyć trzyma i to dosyć ładnie. Copenhagen Flames w wzroście. Zobaczmy Entropiq. Entropiq ma mały wzrost, no ale też jest wzrost. Czy taki mały? Dobra, jednak nie taki mały, dwadzieścia siedem złotych, coś da się to sprzedać. To już nie jest taka zła cena. E, tak sobie patrzę też na rzeczy, które ja mam, e, tak z myślą, co w przyszłości z nimi robić. E, tutaj widzę, że Spirit tak, tak o, trzyma, ale bardzo ładna jest naklejka Spirit swoją drogą, naprawdę te naklejki są śliczne. E, więc niech sobie rosną, tak, niech sobie rosną jak najbardziej. Popatrzmy Vitality.
No też na lekkim wzroście, zobaczcie, też na lekkim wzroście od ośmiu złotych do dwunastu. Nie są też te piki, które może ktoś z Was oczekuje lub ja oczekuję, lub może ktoś chciał takie piki, może to już jest fajnie zarobiony, ale no ja na przykład oczekuję trochę większych jeszcze, ja czekam trochę większe. Zobaczmy tutaj na Szanghaj. W ogóle coraz więcej kapsuł z Szanghaju wychodzi poza ten schemat złotówki. To mi się podoba, to mi się podoba, żeby wychodziło ich jak najwięcej, bo wiem, że niektórzy z Was mają w tym pieniążków troszkę, więc trzymam oczywiście za event kciuki. Chociaż moim zdaniem, jeżeli patrzymy na ten czas, na przykład to już jest troszkę event udany ze względu na przykład na pretendentów, którzy wychodzą na złoty pięćdziesiąt, moim zdaniem na markecie złoty pięćdziesiąt parę już byli, to moim zdaniem to już jest bardzo spoko cena, nie? Patrząc za ile można było ich kupić, że już tutaj jest zarobek, już jest fajny, to już pokazuje, że event no, ma potencjał, tak? Ma potencjał przyszłościowy, że tutaj były te dwa złote, nie? To już w ogóle jest niebo, e, ale no, spadło. E, coś tu się jeszcze ciekawego dzieje. Tutaj nie widzę zmian. Legendy troszkę podrosły, czy, czy nie? E, tyczka, jakieś tam groszaki podrosły, leg-, podrosły legendy. Dobra, sprawdźmy sobie teraz itemy karnetowe. Jak się trzyma karnet? Czy coś się zmienia w naszym ukochanym karnecie? Sprawdzimy sobie przywieszki, obczajmy może jakąś kolekcję skinów, czy coś się dzieje na przeciętnych skórkach. Zobaczymy sobie stickery, czy taki klasyk tak zwany. Jeżeli chodzi o stickery, lekki wzrost tutaj względem miesiąca, ale tak to się nic nie dzieje, stabilnie na jednej naklejce. To rodem z głębi, właśnie, znowu, znowu zapomniałem sprzedać. Ja sobie kilka ich sprzedam na tym wzroście, no bo zobaczcie, my je kupowaliśmy bardzo tanio, to jest za trzydzieści parę dokupowałem, no osiemdziesiąt dwa to jest ponad dwukrotność, no kurczę, trzeba to sprzedać i sobie po prostu dokupię w przyszłości, no mam nadzieję, że to jeszcze spadnie, znaczy to spadnie, spadnie. Wierzę w to, wierzę w to <laughs> bynajmniej. Ta wiem, że też urosła, zębiska mm, troszkę spadły, czy... Tak, troszkę spadły, tak też mi się coś wydawało. Okej. Napinka, uuu, napinka dwa sześćdziesiąt, dobra cena, dobra cena. Wzrosła znów. No te crafty z napinką wiadomo, e, to, to będzie zawsze popularne. E, I tutaj widzę, że o, to też chyba troszkę spadło względem czasu. Chociaż nie, to wzrostem. Aha, to już żyje starą ceną, jak miał to po szesnaście siedemnaście złotych, dobra. E, sprawdźmy szybko drugie naklejki. E, I polecimy sobie na przywieszeczki. Ciekawe, co się na przywieszeczkach się stało, bo naklejka to ostatnio sprawdzaliśmy w sumie i nic tutaj ciekawego, dużego się nie wydarzyło, widzę, więc nie ma też tutaj marnować na to czasu. No na niektórych spadki nawet duże, na przykład tutaj na hydrostrumieniu, okej, ale w ogóle hydrostrumień jaki miał wzrost, to jest prawie dwa złote, przeogromna cena, to macie naklejkę stania. Dobra, chodźmy na przywieszki, żeby tutaj nie przedłużać czasu na mm, stickerach. Pyk, pyk. Zobaczmy, jak się tutaj zachowują. Przywieszeczki. W ogóle przywieszki to jest coś nowego, coś ciekawego, co mnie ciekawi w przyszłości, no bo jednak nie mieliśmy wcześniej przywieszek. Są to pierwsze przywieszki i jestem ciekawy, jak się zachowają, gdyby na przykład przywieszki wszystkie zostały usunięte z karnetu, zostało dodane coś innego zamiast to i ciekawi mnie po prostu, co by się wydarzyło. Co by się wydarzyło w takim momencie, naprawdę, bo to byłoby coś ciekawszego. Okej, ale dużo przywieszek jest dobrej ceny, naprawdę. Przywieszki strugany nóż na przykład to jest bardzo dobra cena, to co teraz osiąga. E, no dwa trzynaście tutaj mamy, ale no to jest dobra cena. Patrzcie, to względem czasu to no, naprawdę nisko były te przywieszki, my je bardzo tanio kupowaliśmy, więc naprawdę ta cena może cieszyć oko. Kałaszek też wrócił do fajnych cen. Kurczę, fajnie jakby zaczął mi się kupować ten kałach, bardzo byłbym zadowolony. No póki co widzę, że tutaj jest cisza, nie? I, ale no, bardzo bym się cieszył.
Yeti kotlety jak zawsze w podobnej cenie, czyli ciekawe. Dobra, sprawdźmy jeszcze skiny z jakiejś kolekcji. Sprawdźmy przykład, nie wiem, chociaż te kolekcje graficzne chciałem zobaczyć, ale kolekcja graficzna to jest chyba jedna z, to jest najmniej właśnie e, kolekcja, która jest najmniej brana z karnetu. Jak one się tam nazywały te kolekcje? Czekajcie, jak zobaczę to sportu świeżego powietrza dokładnie. E, to jest kolekcja karnetowa. Dobra. Sprawdźmy tutaj troszkę dalej. E, w skiny z karnetu jak najbardziej, moim zdaniem też to nie jest e, głupia inwestycja. E, W ogóle skiny z karnetu, jeżeli chodzi o flipowanie, to nie jest głupia rzecz, e, bo one sobie często, no to bardziej na, na tańszych musielibyśmy, bo na tańszych jakichś ładnych po prostu skórkach, to one potrafią sobie często naprawdę latać, jeżeli ktoś chce się zagłębić i sobie je wyjąć w dobrym momencie, to to nie jest głupie, bo że takie skiny są raz wysoko, raz nisko, potem odbijają, znowu tutaj zobaczcie, złoty dwadzieścia już było, znów odbiło do jakiejś złoty siedemdziesięciu, złoty osiemdziesięciu nawet, no fajnie się zachowują, e, a niektóre nawet bardziej, to dużo, dużo bardziej. Jak my na przykład kupiliśmy tą M-kę Umyj mnie proszę, no przecież to, to co tam się działo na niej, te wahania wszystkie, no to naprawdę były przeogromne. Widzu pilnie, zostaw subskrypcję na kanale i życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się, cześć, cześć.